Witaj na kanale Żyj pozytywnie ze Skalską. Skoro oglądasz ten film, to znaczy, że Twoje życie właśnie się skończyło. Oczywiście nie życie w ogóle, tylko to stare, mniej pozytywne. A może dopiero przymierzasz się do tej zmiany? A może w swoim życiu dobrnąłeś lub dobrnęłaś do martwego punktu i jesteś na rozdrożu. Nie wiesz, którą drogę wybrać, która poprowadzi Cię do szczęścia. A może wstajesz rano i czujesz się jak masło rozsmarowane na zbyt wielu kromkach, bo brakuje Ci życiowej energii, witalności i motywacji do tego, żeby w swoim życiu działać, realizować to, co kochasz. Jesteś po prostu zmęczony, zmęczona lub wypalony, wypalona. A może znalazłeś się w takim punkcie, w którym masz wrażenie, że świat stanął na głowie i ludzie zachowują się dziwnie i chodzą dyndając nogami do góry z odwróconą hierarchią wartości. I że przestała się liczyć to, co ważne, przyjaźń, miłość, wolność, a zaczął się liczyć pieniądz, posiadanie i sukces. I wcale nie jest Ci z tym dobrze, z tą zmianą i chciałbyś z powrotem postawić ten świat mocno nogami na ziemi, <laughs> żeby był tam porządny fundament w Twoim życiu. A może masz takie poczucie, że Twoja własna głowa nie wspiera Cię w życiowych wyborach i wciąż czujesz dyskomfort, ponieważ masz wiele myśli przeszkadzających, ocen, oczekiwań, cały czas nie jesteś zadowolony z innych ludzi, z siebie, ze swojego życia. Może stało się tak, że Twoja głowa idzie w innym kierunku, a serce w innym i brakuje tutaj komunikacji i myślisz, czujesz i robisz coś zupełnie innego i nie ma tutaj przepływu. A może masz takie poczucie, że Twoje życie urządzili Ci inni ludzie i że nie możesz w nim się rozluźnić, nie możesz być sobą, nie możesz realizować swoich wartości. Cały czas kogoś grasz, udajesz, przyjmujesz jakieś maski, odgrywasz jakieś role i w sumie to się stało Twoje życie wielkim spektaklem. A może masz takie poczucie, że masz wszystko, ale nie potrafisz się tym cieszyć i że Twoja codzienność, chociaż wydawałoby się doskonała, nie daje Ci radości. I wciąż wybiegasz w przyszłość i myślisz, może rozpamiętujesz coś, co się wydarzyło, za czymś tęsknisz, co się nie zrealizowało.
Jeżeli którykolwiek z tych obrazów, które teraz przedstawiłam, jest Ci bliski, to znaczy, że jesteś we właściwym miejscu i ten kanał Ci się spodoba. Oznacza więc, że możesz go zasubskrybować w tej chwili, po to, żebyśmy byli w kontakcie i żebyś dostawał informacje o nowych filmach, w których będę się dzielić różnymi sposobami, metodami wschodnimi, zachodnimi, na to, jak uwolnić się od tego poczucia niezadowolenia w swoim życiu, jak być bardziej szczęśliwym i radosnym, jak oczyścić swoją głowę z przeszkadzających myśli, jak uwolnić swoje serce z emocjonalnego bagażu i ciężaru, który czasem latami dźwigamy. Będę się dzielić tutaj pomysłami na to, jak pożegnać przeszłość i być w teraz, jak uwolnić się od przymusu życia przyszłością, jak się uspokoić, jak się rozluźnić, jak odkryć swoje wartości, być sobą. Czyli wszystkim tym, <laughs> czym dzielę się w swoich książkach od 5 lat, ponieważ jestem pisarką. Wydałam 7 książek z dziedziny świadomości, duchowości i rozwoju i piszę w nich o tym, jak uzyskać szczęście, spokój, jak zbudować wewnętrzną moc i niewzruszoność wobec tego, co w naszym życiu się wydarza. I choć wyglądam młodo, to <laughs> mam na swoim koncie bardzo wiele granicznych doświadczeń. Moje życie jest wyboiste i być może dlatego nauczyłam się być szczęśliwą i radosną bez względu na to, co jest na zewnątrz, jakie tam są warunki. I tym chciałabym się z Tobą podzielić. Wieloma dobrymi rytuałami i wskazówkami, jak zbudować pozytywne nastawienie do życiowych warunków, jak być może zmienić to, co nam nie służy, jak uwolnić się od przymusu spełniania oczekiwań, bycia doskonałą, perfekcyjną. Czyli o wszystkim tym, co jest ważne na drodze do szczęścia, spełnienia, rozluźnienia. Od 10 lat prowadzę także bloga Projekt Egoistka, na którym inspiruję i motywuję do tego, aby pokochać siebie i wziąć życie we własne ręce. Jest tam już naprawdę spora społeczność, ponad 100 tysięcy osób, które chcą to zrobić, które chcą żyć swoim życiem i które są już nieco, myślę, że ja także jestem anarchistami w dziedzinie myślenia, czucia i działania, bo wydaje mi się, że jeżeli chcemy w życiu zachować tę wolność, to tego anarchizmu trochę nam potrzeba. Potrzeba nam tej wewnętrznej mocy, żeby żyć w zgodzie z tym, co dla nas jest ważne i mniej skupiać się na tych wszystkich zewnętrznych warunkach.
Oczywiście będziemy tutaj spotykać się w formie wideo. Będę tutaj wrzucała inspirujące rozmowy, wywiady. Sama będę nagrywać dla Was filmy i chciałabym Was poprosić o to, żebyście Wy wrzucali swoje komentarze, swoje pomysły, refleksje. Będę je czytać, będę się nimi inspirować, tak aby ten kanał jak najpełniej odpowiadał Waszym potrzebom, ponieważ wierzę w to, że wymiana ma sens <laughs> i chciałabym, żeby ten kanał przyniósł Wam pożytek, przyniósł nam wszystkim dużo dobrej energii, ponieważ nie będziemy w tym miejscu się hejtować, będziemy tutaj rozwijać wspierające nastawienie do innych, do siebie. Chciałabym, żebyśmy tutaj roztoczyli taką pozytywną aurę. Jeżeli czujesz, że masz z tym związek i jest Ci to bliskie i chcesz w takim projekcie brać udział, to zapraszam Cię, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. I teraz, dlaczego po 10 latach pracy, warsztatów, kursów, sesji indywidualnych, grup, które prowadzę, ponieważ jestem poza tym, że pisarką i blogerką, to także międzynarodowym nauczycielem systemu taoistycznego do uwalniania się od stresu, napięcia z ciała. Dlaczego po 10 latach postanowiłam właśnie teraz ten kanał stworzyć? Dlatego, że w moim życiu wielka zmiana i przede mną również ciekawe wyzwanie. Już zbliża się tutaj wielkimi krokami, bo za kilka tygodni urodzę córeczkę i moja aktywność będzie nieco ograniczona. Na pewno nie zupełnie, ale trochę tak, ponieważ wiele czasu zamierzam zainwestować w wychowanie córki, to żeby zrobić to w sposób świadomy. W związku z tym pomyślałam sobie, że na szczęście istnieje takie medium jak to i poza geograficznymi ograniczeniami, <laughs> ono istnieje poza tym, że nie możemy się fizycznie zobaczyć, możemy się zobaczyć w internecie i myślę sobie, że to też może być bardzo ciekawe doświadczenie w ten sposób się komunikować. Więc będę z domu do Was nadawać. <laughs> Będziemy tutaj ten kontakt rozwijali w taki sposób. Jeżeli to Ci się podoba, zapraszam serdecznie. I na koniec chciałabym życzyć i Wam, i sobie, żebyśmy naprawdę, gdy nasze życie dobiegnie końca, nie tylko to mniej pozytywne, ale całe życie mogli z całą pewnością w sercu powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwi, że przeżyliśmy to życie w taki sposób, jak pragnęliśmy, który był pełen radości, w zgodzie ze swoimi wartościami. Serdecznie Was pozdrawiam, wysyłam mnóstwo pozytywnej energii i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.